Dzisiaj otrzymaliśmy cenny dar, możliwość rozpoczęcia od nowa. Każdy świt jest jak pusta kartka, na której Bóg zaprasza nas do napisania nowej historii u Jego boku. Wschodzące słońce to nie tylko naturalne światło, ale boskie przypomnienie, że Jego miłosierdzie odnawia się każdego dnia. To właśnie w tej chwili, pomiędzy ciszą świtu a przebudzeniem, nasza dusza pragnie zbliżyć się do Pana z ufnością i wdzięcznością. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam do pozostania z nami w modlitwie. Ten prosty gest może poruszyć wiele istnień i pozwolić, by Boża miłość dotknęła kolejnych serc. Psalm dziewięćdziesiąt jeden brzmi jak hymn o schronieniu i bezpieczeństwie. Pokazuje nam, że kiedy odpoczywamy w cieniu Najwyższego, jesteśmy chronieni przed wszelkim złem. Ta obietnica odziewa nas niczym niewidzialna zbroja, zbudowana z wiary, pokoju i nadziei. Rozpoczęcie dnia z tą pewnością to pozwolenie Bogu, by strzegł naszych kroków i uwolnił nas od pułapek życia. To zaproszenie do zaufania, poddania się i odpocznienia w opiece tego, który nigdy nie zawodzi. Połączmy się z Panem, wznosząc myśli i serca ku niebu i modląc się. Ukochany Panie, poddajemy się dziś rano Twojej obecności. Jesteś naszą ucieczką, twierdzą, która nas chroni i bezpieczną przystanią dla naszych dusz. Niech nasze umysły napełnią się Twoim pokojem, a serca Twoją miłością. Prosimy, abyś uwolnił nas od niepokoju, który kradnie nadzieję, od strachu, który osłabia wiarę i od wszystkiego, co próbuje oddzielić nas od Twojego głosu. Chcemy postępować zgodnie z Twoją wolą, usłyszeć Twoje wezwanie i umocnić się w Twoich obietnicach. Ufamy Psalmowi dziewięćdziesiąt jeden, wierząc, że mieszkamy pod Twoimi skrzydłami, bezpieczni od wszelkich burz. Wzmocnij nas, Panie, i ześlij swoich aniołów, aby strzegli naszych ścieżek. Dziś wybieramy odpoczynek w Tobie, ufając, że Twoja opieka jest doskonała. Wdzięczność przelewa się z naszych ustęp. Dziękujemy Ci za życie, za powietrze, którym oddychamy, za nasz chleb powszedni i za każdy mały cud, który objawia się każdego poranka. Jesteśmy wdzięczni za drzwi, które się otworzyły, a nawet za te, które się zamknęły, bo wszystkie one doprowadziły nas do czegoś lepszego. Dziękujemy Ci, że nigdy nas nie opuściłeś, że podnosisz nas, gdy upadamy i że kochasz nas bezwarunkowo. Niech wdzięczność będzie pieśnią naszych serc, przypominając nam o Twojej dobroci nawet w najtrudniejszych dniach. Panie, wołamy o Twoją ochronę w tym nowym dniu. Niech żadna plaga nie zbliży się do naszego domu, jak zapewnia nas Psalm dziewięćdziesiąty pierwszy.
Strzeż naszych decyzji, naszych kroków, naszego przychodzenia i wychodzenia. Chroń nas od wypadków, cofaj każde przeciwne słowo i udaremniaj każde dzieło wroga. Wybaw nas od podstępnego języka, od człowieka brutalnego i od wszelkich krętych dróg. Niech Twój pokój będzie naszą tarczą, a Twoja obecność murem, który nas chroni. Panie, umieść dziś wokół nas swoich aniołów, niech czujemy Twoją rękę prowadzącą nas na każdym kroku. Kochający Ojcze, wstawiamy się za naszymi dziećmi. Niech będą przez Ciebie strzeżone, kochane i pouczane na każdym etapie życia. Niech świat nie kradnie im niewinności ani nie gasi ich wiary. Niech wzrastają w Twoim słowie, a ich serca kształtowane są Twoją prawdą. Niech znajdą dobrych przyjaciół, dobrych doradców i będą mieli rozeznanie, by wybierać to, co słuszne. Wybaw ich od zła, złych wpływów i wszelkiego ducha buntu. Chroń ich umysły, zdrowie i ścieżki. Niech ich ręce będą pełne pomyślności, a ich marzenia zgodne z Twoim planem. Niech nie zbłądzą w żadną stronę, lecz podążają ścieżką życia z odwagą i radością. Błogosław ich nauce, relacjom i talentom. Niech Duch Święty prowadzi ich każdego dnia i niech nigdy nie zbłądzą od Twojego światła. Panie, prosimy również o zaopatrzenie naszych domów, pracy i finansów. Błogosław miejscu, w którym pracujemy i przemień środowisko zawodowe w przestrzeń pokoju i produktywności. Daj nam mądrość w stawianiu czoła wyzwaniom, cierpliwość w procesach i doskonałość w każdym zadaniu. Tym, którzy szukają pracy, otwieraj nieoczekiwane drzwi, powołuj ludzi do pomocy i łącz ich z odpowiednimi możliwościami. Niech żadnej rodzinie nie zabraknie pożywienia, niech chleb zawsze będzie na stole, a godność zostanie przywrócona. Daj odwagę tym, którzy są zmęczeni, wskazówki tym, którzy muszą zaczynać od nowa i dobrobyt tym, którzy podejmują się wyzwania. Niech zapanuje obfitość tam, gdzie dziś panuje niedostatek, i niech Twoja łaska towarzyszy każdemu krokowi naszego życia. Wzywamy również o zdrowie, Panie. Niech nasze ciała, umysły i dusze zostaną odnowione dziś rano. Nawiedź chorych swoim uzdrawiającym balsamem. Zabierz ukryty ból, ulecz przewlekłe choroby i cofnij niepewne diagnozy. Niech Twoje słowo popłynie przez nas jak żywa woda, przynosząc życie każdej komórce. Potępiamy wszelkie choroby, czy to fizyczne, emocjonalne, czy duchowe. Niech kości, organy, umysły i emocje zostaną przywrócone. Niech lęk przed chorobą ustąpi miejsca Twojemu pokojowi. Wzmocnij nasze ciała, odnów nasze siły i pociesz tych, którzy cierpią.
Niech Twoja moc dosięgnie każdy szpital, każde łóżko i każde zbolałe serce. W imię Jezusa ogłaszamy uzdrowienie, życie i wyzwolenie. Wszechmogący Boże, dziś rano prosimy o wybawienie. Zerwij łańcuchy grzechu, rozerwij łańcuchy winy i zniszcz pułapki wroga. Niech każdy cykl ucisku, uzależnienia czy samosabotażu zostanie przerwany mocą Twojego imienia. Uwolnij nas od wszystkiego, co nas krępuje i uniemożliwia nam życie w Twojej obecności. Odnów nasze umysły, oczyść nasze pragnienia i wzmocnij naszego ducha. Tam, gdzie były łańcuchy, teraz jest chwała. Tam, gdzie była ciemność, teraz jaśnieje Twoje światło. Przynieś wyzwolenie naszemu życiu, naszym domom i naszym potomkom. Wieczny Boże, oddajemy Ci nasz naród. Wyciągnij swoją rękę nad tym ludem, nad jego władcami, nad każdym miastem i społecznością. Niech sprawiedliwość zastąpi korupcję. Niech Twoje królestwo objawi się w prawdzie, dobroci i miłości do bliźnich. Powołuj przywódców, którzy boją się Twojego imienia i obal tych, którzy żerują na oszustwie. Niech Twój pokój zapanuje w tej ziemi, a ludzie zwrócą się do Ciebie z pokutą i wiarą. Ulecz stare rany, ulecz podziały i spraw, by każdy zakątek tej ojczyzny głosił Twoją wielkość. Panie, prosimy o cierpliwość w chwilach oczekiwania. Kiedy dni wydają się długie, a odpowiedzi odległe, niech wiara będzie silniejsza niż zmęczenie. Nie pozwól nam się poddać, gdy cud jest bliski. Daj nam pogodę ducha, abyśmy zrozumieli, że Twój czas jest idealny i że żadna obietnica nie pozostanie niespełniona. Niech niepokój nie kradnie nam radości, a pośpiech nie niszczy Twoich planów. Naucz nas żyć dniem dzisiejszym, świętując małe zwycięstwa i ufając w wielkie, które dopiero nadejdą. Niech cierpliwość nas wzmocni i jeszcze bardziej zbliży do Ciebie. Ojcze Niebieski, pomóż nam być światłem w tym świecie. Niech nasze życie odzwierciedla Twoją obecność pośród ciemności. Niech będziemy solą ziemi, niosąc łaskę i nadzieję, gdziekolwiek pójdziemy. Niech nasze słowa niosą zbudowanie, nasze świadectwo prawdomówne, a nasze czyny zgodne z Ewangelią. Niech kochamy bez miary, przebaczamy bez zastrzeżeń i służymy z radością. Niech ludzie widzą Twoją chwałę, gdy na nas patrzą. Rozważmy słowa z listu do Rzymian, rozdział dwunasty, werset drugi, które uczą nas, abyśmy nie dostosowywali się do tego świata, ale przemieniali się przez odnawianie umysłu. Ta prawda przypomina nam, że prawdziwa przemiana zaczyna się od wewnątrz, gdy dajemy przestrzeń Duchowi Świętemu, by kształtował nasze myśli. Boże, my również przedstawiamy Ci nasze marzenia. Te, które wydają się odległe, te, które milczymy, a nawet te, które kiedyś uważaliśmy za niemożliwe. Ty wiesz, co kryje się w naszych sercach i jakie nadzieje niesiemy.
Nawiedź nasze projekty i potwierdź te, które zrodziły się z Ciebie, niwecząc te, które zrodziły się jedynie z naszego ego. Pobłogosław plany, które przynoszą chwałę Twojemu imieniu, a każdy owoc niech będzie powodem do uwielbienia dla Ciebie. Daj nam wiarę, abyśmy mogli marzyć, nawet po upadku. Niech każde marzenie rozkwitnie we właściwym czasie, podlewane modlitwą i prowadzone Twoją ręką. Panie, dziś rano oddajemy wszystko, czym jesteśmy, w Twoje ręce. Niech nic w nas nie będzie większe niż Twoja obecność. Niech nasze plany podporządkują się Twojej woli, niech nasze kroki podążają Twoimi ścieżkami, a nasze dusze niech pozostaną oddane Twojej miłości. Niech ten dzień będzie dla Ciebie przeznaczony, a nasze życie żywym świadectwem Twojej łaski. Niech wdzięczność zawsze będzie silniejsza niż jakiekolwiek uczucie niezadowolenia, a Twój pokój wypełni przestrzeń, którą chciwość często próbuje zapełnić. Pomóż nam otworzyć oczy i dostrzec Twoją dobroć w każdym szczególe życia. Obyśmy żyli z usatysfakcjonowanym sercem i spokojną duszą. Modlimy się również o nadzieję, ten cenny dar, który podtrzymuje nas w trudnych dniach. Daj nam nadzieję, by wierzyć w niemożliwe, wytrwać pośród walk i uśmiechać się nawet przez łzy. Zastanówmy się nad Księgą Izajasza, rozdział czterdzieści, werset trzydzieści jeden, która uczy nas, że ci, którzy ufają Panu, nabierają sił. Niech ta prawda nas podtrzymuje, pamiętając, że Twoja wierność odnawia się każdego ranka. W tym czasie prosimy o odwagę. Odwagę, by stawić czoła temu, czego się boimy, by podejmować zobowiązania, by żyć wiarą, a nie pozorami. Zastanówmy się nad Księgą Powtórzonego Prawa, rozdział trzydzieści jeden, werset sześć, gdzie czytamy: Bądź odważny i mocny, nie bój się, bo Pan, Bóg Twój, idzie z Tobą. Niech ta pewność ogarnie nasze serca i poprowadzi nas naprzód bez lęku. Panie życia, wznosimy również naszą modlitwę o chwilę ciszy. Niech usłyszymy Twój głos, gdy wszystko wokół nas milknie. Naucz nas szczerze uwalniać przebaczenie, nie pozwalając, by ból się w nas ukrył. Ojcze miłosierdzia, strzeż naszych ust przed osądami, które ranią i nie odzwierciedlają Twoich nauk. Jezu, wylej swoje obfite błogosławieństwa na każdą osobę, której imię pojawia się na tym kanale. Niech ich życie będzie jak żywe nasiona Twojej miłości, rozsiewające światło, dobroć i prawdę, gdziekolwiek się pojawią. Pomóż nam zrozumieć, że nawet cisza jest odpowiedzią, że nawet cisza jest troską.
Naucz nas czekać z wiarą, nawet gdy nie widzimy znaków, trwać niezłomnie, nawet gdy nie rozumiemy drogi. Niech nasze serca spoczywają w tych chwilach, wiedząc, że Ty działasz w niewidzialnym, działasz w ukryciu i zaskakujesz cudami. Niech cisza, zamiast pustki, będzie płodna i rodzi nadzieję i pewność siebie. Dziękujemy Ci, Panie, że zawsze nas słuchasz. Dziękujemy Ci, że nigdy nas nie zostawiasz samych, ale że jesteś z nami w każdym szczególe naszego dnia. Obyśmy przeżyli ten poranek z wdzięcznością i lekkością, pewni, że jesteśmy pod Twoją łaską. Obyśmy rozpoczęli ten dzień tą modlitwą i kontynuowali naszą podróż ufając Tobie, stawiając Cię na pierwszym miejscu we wszystkim, co robimy. Amen. Chwała Panu. Jeśli te słowa poruszyły Twoje serce, podziel się tą modlitwą z kimś wyjątkowym. Może to być odpowiedź, której potrzebuje dzisiaj. Pamiętaj, kiedy błogosławimy innych, sam Bóg błogosławi nas jeszcze bardziej. Subskrybuj ten kanał, aby otrzymywać codzienne przesłania z nieba, modlitwy, które mogą przemienić Twój dzień i o Twoją wiarę. Bądź częścią tych, którzy szerzą Bożą miłość i słowo. Dołącz do tego łańcucha wiary. Każda modlitwa, którą tu zamieściliśmy, dotyczy również Twojego życia. Jeśli chcesz, zostaw swoją prośbę w komentarzach, bracia i siostry dołączą do modlitwy za Ciebie. Napisz swoje amen w komentarzach jako duchowy znak, że otrzymujesz te słowa. Udostępnij w mediach społecznościowych, aby nadzieja Pana dotarła również do innych. Zadeklaruj ze mną. W moim życiu niczego nie będzie brakowało, nic nie będzie zepsute, nic nie będzie nie na swoim miejscu. Pamiętaj, że Twoje słowa mają moc, prorokuj błogosławieństwa na każdy dzień. Teraz podnieś rękę i ogłoś. Moje ręce są błogosławione, moja rodzina jest chroniona, a błogosławieństwa Pana mnożą się na nas. Niech opieka i miłość Jezusa Chrystusa ogarniają Ciebie i całą Twoją rodzinę tego dnia.